Yo, siemanko, z tej strony Złoty Kocur, a dzisiaj sobie nagrywamy Brawl Stars. I dzisiaj będzie jeszcze maraton. Jeszcze będą dzisiaj dwa filmy. To się nie liczy jako maraton, tylko po tym filmie będą jeszcze dwa filmy. Nagram trzy filmy z Brawla. Dobra, to zaczynamy grę. Zaczynamy, może zadymę sobie pogramy. No dzisiaj może będzie, yy, może jednak z maratonu będzie Fortnite. Tylko jeszcze tego nie wiem. Czy będzie Fortnite czy Brawl. Ale widać, że sobie weźmiemy tu piłeczkę i tam damy. I trochę to było złe zagranie z jego, z jego pozycji. I mogę postawić troju, trojota, troju, dobra, no, maszynkę, czyli działko. A ja sobie szybko zabiję tego Gina. I ja chcę, bo on trafił, no i, no i sobie trafił. Dobra. Ja biorę piłkę, podaję Wizardowi, albo nie Wizardowi. Teraz B będzie mogło nam łatwo strzelić. No i teraz pokonałam właśnie yy, B, nie, nie B. No i ja strzeliłem bramkę drugą. Ten Darryl tam wyszedł i ja miałem szansę strze- strzelić. Dobra. I może sobie jeszcze raz zagramy z nimi. Dobra. I piszcie też, jak spędzacie ferie. Ja powiem wam, że bardzo dobrze spędzam ferie. I możecie napisać, czy dobrze, czy źle.
Albo jak chcecie, to może być odcinek z Forta, teraz z Brawla, może być yy, i z Robla, z Robla Fortnite'a i, i z Brawla teraz. Ja nie wiem, jak on to wziął, ale jakoś wziął. No i teraz Broka bijemy, no i, i widzimy, że teraz tylko trochę tak nas okiwał, ale Brok jest nawet daleko, to spróbujemy się tak szybko odrodzić. Ja tutaj postawię yy, tureta. No i tutaj już. Dobra, to była decyzja, on to wywalił tu. No i to... No i prawie strzeliłem. Ale było blisko. No i teraz M strzeliłem. Ten mecz chyba już przegramy, niestety. Ja postawię maszynkę. No i chyba już przegraliśmy. No chyba tak. Albo jeszcze nie. Ajajajajajajaj. No i ja nie wiem, jak on tego nie wziął. Ale niestety przegraliśmy. Wychodzimy. No, mój kolega mnie zaprasza. Sobie z nim zagramy. Piszę mu, że nagrywam. I może wam coś odpiszę. Zobaczymy, będziemy czekać na, na czacie. Jednak nie. No, Jezu, dobra. Zagramy sobie z nim. Jak widzieliście, on ma sześć tysięcy pusek.
Dobra. I tutaj ciągle rozwalamy tą skrzynkę. No i oberwał ktoś tam. O, jeszcze ktoś. No i nie wiem, czy ja dedam, czy nie. Ale chyba tak. Akurat. Albo nie. A nie, to była Rosa, na serio. Aj, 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 aj. No niestety przegraliśmy już drugą bitwę. A ja sobie zmienię postać na Gina, bo Gin moim zdaniem jest dobry. Na początku hejtowałem tego Gina, bo nie umiałem go kompletnie grać, nie umiałem. Mm, dobra. I w ogóle wam nie pokazywałam, ale mam plaster do Shelly. Chyba wam nie pokazywałam. Wam coś pisze na czacie, czy co? O, nie wiem. W ogóle zapraszam do naszego klubu, klub piłkarski. Jest jedenaście osób. I zapraszam do klubu, bo naprawdę jest fajny. Będzie tu różne giveawaye będą. Raczej. No to ten. Czy on pisze coś na tym czacie, czy ja nie wiem? Nie pisze. No to ja wychodzę, niestety. A to chyba będzie już koniec odcinka, to subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. I pamiętajcie o subskrybujcie mój kanał, bo lecimy po lecimy po dwadzieścia pięć subskrypcji. Wiem, że będziecie musieli się postarać, ale ale i tak myślę, że dacie radę, bo raczej dacie radę. Więc subskrybujcie, lajkujcie, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!